Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ligi Parc Fermé i dzisiaj odcinek z rewelacyjnego Grand Prix Singapuru, z Singapuru, mojego ukochanego, uwielbianego Singapuru. Niestety jednak na samym początku chciałbym zwrócić uwagę, że O B S nie nagrał mi mojego źródła dźwięku, moich głośników, więc audio musiałem pożyczyć od Franka. Prawdopodobnie nie będą się zgadzać, e, odgłosy silnika, ale istotne jest to, że będzie słychać mnie, mój głos na Discordzie. Oczywiście Franciszek Morawiak to mój teammate w Lidze Parc Fermé. No i trzeba sobie niestety z tym w taki sposób poradzić. Zaczynamy kwalifikacjami. Kwalifikacje niestety były mokre. Kwalifikacje tak naprawdę na samym początku wyjeżdżali wszyscy na oponie deszczowej, a później wyjechali wszyscy na oponie przejściowej. Te przejściówki były najszybsze, zatem najlepsze czasy okrążeń pojawiały się dopiero pod koniec tej sesji kwalifikacyjnej, którą aktualnie oglądacie. Bez zbędnego przedłużania wygrał ją Eryk Szymański z rewelacyjnym czasem, prawie o trzy czy tam cztery dziesiąte szybciej od drugiego łobodźca. Mi udało zakończyć się tą trzecią sesję kwalifikacyjną na miejscu trzecim, co teoretycznie nie było złym wynikiem. Ale na Singapur ja jechałem tylko i wyłącznie po zwycięstwo. Moje nastawienie na ten wyścig było takie, żeby wygrać za wszelką cenę. Więc to, co dzisiaj zobaczycie w odcinku, często było obarczone ogromnym ryzykiem, co koniec końców, czy się opłaciło? Kto oglądał wyścig, ten wie. Nie będę spoilerował, już lada moment przejdziemy do startu.
Ha, e, invalid spi kompletnie.
Ja pierdzielę.
O, pierdolę, nie.
Nie mam pierwszego rzędu. dwanaście tysięcznych.
Jestem chyba dziesiąty.
Trzeci.
Jedenasty.
No, dwanaście tysięcznych, naprawdę. I?
Dobra.
Aha.
Aha, <laughs> to sucho jedziemy. Dobra, kurwa.
Tak? Mówisz?
No.
No ale jakby jak to rozegramy?
Waha minus pół.
Ale trzeba będzie jakoś pojechać, nie? Na...
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Nie przez Intery? Co, hardy brać na start?
Czekaj. pięć, dziesięć, piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć łety są. To hardy są, jak dla mnie.
Dobra, biorę hardy na start w takim razie.
Tak jak widzicie, prognoza zaskoczyła kierowców i ciężko było dobrać tą optymalną strategię.
Ale suchy secik odda teraz. O, ho. Ale suchy secik odda.
Przez moment w ogóle myślałem, czy będzie ten okres, kiedy opony przejściowe, znaczy na pewno ten okres będzie, ale czy w ogóle opłacałoby się zjeżdżać po opony przejściowe, gdzie teoretycznie na Singapurze traci się dużo czasu, gdzieś koło dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu sekund.
One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibility.
Jeżeli ten okres, kiedy opony z zielonym paskiem byłyby lepsze przez
No pełne.
Dobra, ja biorę hardy.
dwa trzy kółka, to teoretycznie można byłoby przejechać ten wyścig tylko i wyłącznie na oponach przeznaczonych na suche warunki.
Przecież on tak pojedzie Mika, nie? Ja biorę Intery.
Pięć czerwonych świateł i one w tym momencie gasną. Niestety zgasły też nadzieje o dobrym starcie dla zawodnika Alpine, który a to został wyprzedzony przez Bluszcza, a to przez Molo i jeszcze gdzieś swoich szans szukał Mateo. Na szczęście wracający na tor Patryk Molo troszkę zamknął drogę zawodnikowi Alfy, przez co musiał odpuścić i stracił również pozycję na rzecz Bartka Zamaro, który po rewelacyjnym starcie
Wami cash.
O kurde, jak się po tym nie da jeździć teraz.
wystartował z miejsca chyba jedenastego, no się rozbił w kwalifikacjach i wskoczył na miejsce szóste. Nie można było składać broni, ponieważ tak jak widzicie, Zamaro natychmiastowo zdecydował mnie atakować, wykorzystać troszkę tej energii, no i po pierwszym lapie byliśmy już dwie pozycje w plecy.
Olo, oni są pop.
Gówno tu nie mo- gówno tu mogę zrobić.
Przechodzimy do okrążenia szóstego.
Niech tu się odjebie coś z przodu.
Po wiecznym narzekaniu na Skiadra i Bluszcza, że jadą za rączkę jako teammateci Haasa.
Fajnie by było. No ale no nie ma jak, jak ci za rączkę jadą.
Swoją drogą Patryk Molo już dawno uciekł z tego pociągu.
Dobrze, to sobie
Jak widzicie na mapce, Szymański oraz Molo są dużo szybsi niż Skiadr, który prowadzi cały pociąg aż do miejsca szesnastego, więc bezpiecznie Haasy zamurowały się na miejscu trzy oraz cztery, ale na szczęście dla nas wrota się otworzyły, kiedy Mateusz Bluszcz popełnił błąd w trzecim sektorze i dzięki temu byliśmy w stanie zbliżyć się i to do Skiadra i zyskać pozycję numer cztery, więc teoretycznie na naszej drodze pozostał tylko i wyłącznie jeden zawodnik i spróbujemy wyrwać się z pociągu.
Zakręcił mi dupskiem, no i proszę, w końcu.
Kto wie, może jeszcze jakimś cudem tą odwróconą strategią dojedziemy do Patryka Molo, który aktualnie wyśrubował czas najszybszy w tej sesji wyścigowej.
Mati Blues tańce Fortnite robi wszędzie, gdzie się da.
<laughs> Tak jak słyszeliście, atmosfera na kanale była
No,
Ale mam lagi,
iście
więcej wyje...
kur...
wyborna. I poniosło to nas, już żeby na ósmym okrążeniu spróbować swoich szans i powalczyć ze Skiadrem.
Z D R S-u wyje...
Skiadr co prawda bronił się przed jeden zakręt, bodajże piąty, ale no właśnie, po rewelacyjnej walce koło w koło na Singapurze, co trzeba bardzo mocno podkreślić, udało mi
Ła, ale manewr, ja pierdzielę. P trzy.
Nice.
się wyprzedzić Skiadra. Rewelacyjna walka, wielkie dzięki za taką wymianę ciosów. Nie z każdym kierowcą można pokonać zakręt koło w koło na torze w Marina Bay.
Teraz czas na trochę docisku.
Nie, jeszcze...
W międzyczasie złapałem
Mówi, że Dryce jeszcze.
No właśnie mi też.
trzysekundową karę, a na torze gdzieś koło okrążenia jedenastego, dwunastego zaczęły pojawiać się
Zostaje.
Ale to S trzy już jest ciekawe.
pierwsze krople. Pytaliśmy się regularnie Jeffa, jak to wygląda z prognozą pogody, ponieważ dzisiaj no niestety jechaliśmy bez
Plus są lampki. Lampki są.
Niok box.
inżynierów. Pojawiały się pierwsze oznaki zjazdów, pierwsze oznaki, aby zjechać po opony przejściowe.
Molo też box. Nie, Molo zostaje? Molo box, ja zostaję.
Tak jak słyszeliście, Franek zauważył
Box.
Ja zostaję do końca już.
czerwone lampki na bolidzie, zjechali liderzy wyścigu, ale ja po złapaniu tej trzysekundowej kary przestałem myśleć racjonalnie.
Mateusz chciał pit. O, Hasan na double stacku, zajebiście.
Tak jak powiedziałem na początku, jechałem tutaj na Singapurze tylko i wyłącznie po zwycięstwo i każdy inny wynik prócz pozycji numer jeden tak naprawdę byłby dla mnie ogromną porażką. Więc musiałem zaryzykować sporo, aby nie dość, że odrobić te dziewięć sekund do Nioka, to jeszcze uciec mu na te trzy sekundy karne.
Oj, pięknie, hasik porobiony. Ty, bo tam jedzie Jarema chyba.
Pomyślałem, że jedną z tych sytuacji, jedną z możliwości jest pojechanie na oponach twardych przez te mokre warunki i przeczekać te kilka okrążeń, kiedy będę wolniejszy.
Ale nasz Bartosz Jarema ruchnął.
Wiadomo, nie spodziewałem się jakiegoś długiego deszczu, wydawało mi się, że to chwilę pokropi, może z dwa trzy kółka będą warunki na opony przejściowe, ale lada moment wszystko powinno wyglądać w porządku dla tych hardów bądź medów.
Wpakowałem Benka w ścianę. Czekaj, ojcze, bo to są dymy. Dobra, bo rejs jadę, co? No dobra, no tak.
No softy raczej na Singapurze nie są zbyt dobrym wyborem. Na torze, tak jak widzicie, pozostał tylko Jumon i tylko Puchar. Pierwsza dwójka tego wyścigu aktualnie została na torze na oponie twardej. Jumon chyba troszkę skopiował moją strategię, na szczęście. Ja radziłem sobie o niebo lepiej od zawodnika Scuderii Ferrari na tych bardzo podstępnych, bardzo
Mm, S trzy to już jest ślizgawka.
Oj,
nietypowej warunkach, no i nietypowej sytuacji, jednak nie na co dzień jeździ się po mokrym torze na oponie twardej, no ale już w tym momencie zacząłem czuć, że to nie jest idealna decyzja, to nie jest dobra decyzja.
Nie. Starczy mi za trzy lapy, jak przestanie padać, wygram.
Zacząłem kalkulować, że za trzy kółka jak przestanie padać, to wygrałem wyścig, ale przestałem tak
crossover.
Za mocno.
naprawdę w to wierzyć, kiedy widziałem, że tor, ten czarny asfalt zmienia się na moich oczach w ślizgawkę. Czternaste okrążenie rozpoczynamy w tym momencie, cztery sekundy nad Jumonem, a Niok nadrobił już chyba z dziewięć sekund na jednym okrążeniu, więc widzicie, było tragicznie, było źle i za każdym zakrętem, każdy kolejny zakręt był dużo trudniejszy, padało coraz mocniej, ale wiedziałem, że to już nie jest czas na zjazd po
Dobra, błąd. Byleby tylko na P trzy skończyć. Nie mówię już o zwycięstwie. Jumon poleciał?
A ja mam pitował?
opony przejściowe. Jeżeli zjechałbym po opony przejściowe, oddałbym tą pozycję, oddałbym jakąkolwiek walkę o zwycięstwie, jakąkolwiek walkę o zwycięstwo w tym wyścigu.
Nie, poleciał, poleciał. Został na hardzie jak Żeby tylko cud dało mi szansę. Ale no nie, nie. Nie ma cudu.
Poleciał Jumon, więc zwiastowało to na to, że również ja lada moment polecę. Ale pomimo tego, że było ślisko, pomimo tego, że było naprawdę trudno, to trzeba powiedzieć wprost.
dziesięć minut C T A.
Ja, moim zdaniem, mam wręcz idealne wyczucie gazu.
Dobra, minut pięć lapów.
Moja prawa noga to jest mm,
Może zostanę na tym P trzy.
Yellow flag, poleciał Human.
moja mocniejsza strona, dużo większy problem mam z hamowaniem, więc jakoś nie wyglądało to najgorzej z mojej perspektywy.
V S C jakby teraz wyjechał.
Natomiast z perspektywy różnicy czasu Niok traci już tylko i wyłącznie cztery sekundy, więc spodziewałem się, że mnie zaraz wyprzedzi, spodziewałem się raczej marzenia o miejsce trzecie, a nie
On się stuknął z kimś. O, wyjebał go w bandę, Mikeszek. Może być V S C. Jest!
Jest, jest, jest!
Ja pierdolę, ale wygrał!
marzenia o zwycięstwie w tym wyścigu. I tak jak słyszeliście, Franek poinformował mnie, że ktoś
Ale wygrał.
Ej, to co, boksuję po medy.
uderzył w bandę, samochód bezpieczeństwa, ratunek
Pomedy?
No, do boksa.
Kur...
dla mnie
Ej, a co jeśli ja też zjacha- zjadę?
na tym morzu.
Robimy, robimy to.
Ktoś rzucił mi koło ratunkowe, a
Robimy?
Robimy. Jakby nie mamy nic do stracenia.
ja to koło ratunkowe po
Ja
No to
prostu
nie mam nic do stracenia.
pizgamy.
odrzuciłem.
Bo wszyscy się
Te trzy sekundy mam.
Ale dziesięć minut?
spodziewali, że zjadę na oponę przejściową.
No, dziesięć minut.
To było sensowne, to było racjonalne, aby pojawić się na oponie z zielonym paskiem ze względu na to, że cały czas było mokro, cały czas padało.
Boksik, dwadzieścia dziewięć sekund. Ja robię, ja boksuję, sobie to mam. Z tym no te trzy sekundy jakby nie wygram przez nie, ale...
Ale, no, jak już powiedziałem dzisiaj nieraz, ja ten wyścig muszę
No to będzie.
Bless R N G?
wygrać. Dla mnie nie było innej pozycji niż miejsce pierwsze, więc zjeżdżam do alei
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł jechanie po te medy.
To robię.
serwisowej, popełniam
To rób.
To robię.
bardzo duże ryzyko.
To rób. Już jednego złego kola dzisiaj dałeś.
Nie wiem, czy nie największe w mojej całej karierze.
Złego kola, dobry kol.
Zjeżdżam z opon
I
No
twardych
drugi kol leci dobry.
zajebi-, zajebisty safety car ci wyjechał.
na opony pośrednie. Kiedy nad torem szaleje deszcz, kiedy na torze
Bo idiota jaki został na slickach.
Mediumy, jadę!
jest bardzo mokro, kiedy na torze jest ślizgawka, ja
Ja pierdolę.
Rema tam kalkulator wyciągnął, co ja robię.
przymierzam opony pośrednie, które zgodnie z planem mają dowieść mnie do końca tego wyścigu.
Żeby wyjechać tą próbką?
Absurdalna, absurdalna decyzja strategiczna.
Wyjeżdżę Dema.
Nie.
Dzisiaj, kiedy wiem, jak mi to wyszło, no z pewnością bym tego nie powtórzył.
A jednak. Jest.
Chociaż, no tak jak mówiłem, rzuciłem wszystko, co miałem na stole i tylko i wyłącznie tak, a nie inaczej widziałem siebie jako zwycięzcę tego wyścigu.
O kurwa, ty jesteś nienormalny.
Oczywiście nie dało się na tych oponach pośrednich jechać w żaden sposób.
Jak tobie to wyjdzie,
Tak jak widzicie, ledwo trzymam się na torze.
to ja ci lodzę, gościu, chyba.
Mateusz Bluszcz za mną no, bardzo intensywnie
Musi wyjść.
Co ten?
dogrzewa swoje opony przejściowe, aby w jakikolwiek sposób je dogrzać tym tempem wyścigowym.
Jakby jeżeli gwiazdy są dzisiaj po mojej stronie, to musi wyjść. A jakby zobowiązałem się do czegoś, jak wygram ten wyścig.
No tego nie można nazwać tempem wyścigowym, to jest raczej trzymanie się zębami asfaltu i
A dlaczego?
Nie mogę powiedzieć.
Mateusz wydaje mi się, że czekał na swoją okazję, abym pojawił się chociaż na moment poza torem, na przykład tutaj, gdzie przestrzeliłem totalnie dohamowanie.
Ej, ej! Nie no, dobry jest ten bluszczu, chyba.
No a jak ja bym się znalazł poza torem, to teoretycznie mógłbym je wyprzedzić nawet pomimo tych żółtych flag, które aktualnie panują na całym torze.
Ja jeszcze będę tego S T K spowalniał na trzy lapy przecież, bo ja tu jadę jak... Nic nie zrobiły, nie?
Przechodzimy szybciutko do powrotu do ścigania.
No to trzeba umieć. Ty umiesz, jesteś dobry. Umiesz rozpierdalać ludzi, nie patrząc na to konsekwencje.
Tak jak widzicie, cały czas pada, ale pada nieco lżej,
Właśnie nie wiem, czy nie opłaca mi się ich puścić od razu.
Nie.
więc widzę jakieś światełko w tunelu.
Inter-, ale to powoduje, że oni tracą czas, spokojnie.
Próbuję dogrzać swoje opony pośrednio. Oczywiście jest to niemożliwe, ponieważ aktualnie mam siedemdziesiąt jeden stopni na lewym tyle i tak naprawdę myślę nad
Tutaj to wiadomo, że masz grip, kurwa, jak jest pod mostem. U ciebie, kurwa, Menelu. Zasrany. Ale zimne gumy mam z tyłu.
No ja mam
przepuszczeniem wszystkich zawodników na oponie przejściowej.
Ja mam sześćdziesiąt, kurwa.
Swoją drogą moją strategię skopiował jadący na samym końcu Kamil Dziuk, jak widzicie na mapie, ale on bardzo późno zjechał, więc nie zdążył nawet dojechać do kolejki za samochodem bezpieczeństwa.
osiem.
Ruszamy! No i tragedia.
I sekunda już.
Tragedia, drodzy widzowie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale na szóstym biegu tracę trakcję. Przepuszczam dosłownie każdego zawodnika na oponie przejściowej. Wszyscy wyprzedzają mnie na pierwszym zakręcie.
Ale skiadro psysa fiuta.
Jak nie na pierwszym zakręcie, to na trzecim.
Ojeju!
Chociaż no widzicie, masywna podsterowność.
Żyjesz?
Nie chciałem wypchnąć balana, ale po prostu nie dało się tam dokręcić.
Co to za życie? Ja tracę za dużo.
Ziętała, Cybulski i duet Scuderii Ferrari Wszyscy, wszyscy zawodnicy na oponie przejściowej poradzili sobie ze mną w przeciągu
Nie, nie uda. Piękny sen, ale nie uda się.
pięć minut.
dwudziestu pięciu sekund. Przez pierwszy sektor byłem już na miejscu siedemnastym i przestałem wierzyć w tą strategię.
Nie uda się. Jestem ostatni.
Wydawało mi się, że jest to koniec.
Masz sześciutko, spokojnie.
Wydawało mi się, że no... No zdarza się, tak? Zdarza się. Dzisiaj jechaliśmy bez inżyniera, zaryzykowaliśmy sporo i tak byśmy tego wyścigu nie wygrali ze względu na trzysekundową karę i sporą stratę do Nioka Eryka Szymańskiego. Ale zrobiliśmy wszystko, aby ten wyścig wygrać i nie powinniśmy być zawiedzeni z tego powodu.
Track drying out quite soon.
Dałem sobie radę na oponach nie do końca pasujących z tymi warunkami. Nie wyspinowałem się, pomimo dosyć małej ilości godzin w tę grę.
Jednym lapem Nioch mnie wyrwie.
Radziłem sobie moim zdaniem na tych oponach całkiem przyzwoicie, pomimo tych drobnych uślizgów.
Cały team. No, koniec.
No ale cóż, drodzy widzowie, czasami są takie wyścigi, gdzie trzeba zaryzykować, trzeba dać z siebie wszystko nie tylko na torze, ale również też i strategicznie rzucić monetą i nie zawsze wypada reszka, kiedy powiemy, że ma wypaść, wypaść orzeł.
Powiedz czy najwyżej, że killer na inżynierce rządzi.
Więc powoli jedziemy przez osiemnaste okrążenie, tracąc do szesnastego Ziętały już dziewięć sekund, a boks na Singapurze trwa około sekund dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, więc lada moment na okrążeniu dziewiętnastym Eryk Szymański nawet wirtualnie ze zjazdem do alei serwisowej by
O kurwa, ale zajebałem bandę. Ale chyba oponą. O! Ale jesteś uratowany, ja pituję.
Ej!
mnie wyprzedził, ale no właśnie,
Ale...
No ale oni zjadą po medy wszyscy.
samochód
Ja zjadę, ja zjadę.
Nie mogę gonić.
bezpieczeństwa i u mnie czerwona lampka, bo wszyscy zjadą po opony przeznaczone na suche warunki, więc teoretycznie spadnę.
Ja nie mogę gonić teraz, Delta mnie trzyma. Nie ma, dla mnie nic nie znaczy.
I tak spadnę.
Ale ludzie się będą bali teraz ciebie.
No ja zaczynam gadać, że to dla mnie nic nie znaczy.
Nie, no zjadą.
Ciocio.
Znaczy dla mnie ogromnie dużo, ponieważ dzięki temu liczę się jeszcze w tym wyścigu.
Ja pituję po medy.
W tym momencie jestem na tragicznej pozycji, ale dzięki temu samochodowi bezpieczeństwa zawodnicy nie mogą wykorzystać tej przewagi na oponie przejściowej.
Oczywiście, że tak. Ja pierdzielę. Ta Delta obsrana mnie trzyma. No.
Ja ślizgam dalej na oponie pośredniej. Trzymamy oczywiście grzecznie deltę.
Przegrałem wyścig.
Tak więc no przegrałem, przegrałem wyścig, głupoty gadasz.
Jak wyjadę ostatni, to gitara, ja będę pierwszy.
To uratowało nam zdecydowanie wyścig. Ten dziewiętnasty, e, samochód bezpieczeństwa na dziewiętnastym kółku uratował nam w stu procentach jakiekolwiek szanse w tym wyścigu. No chociaż tak jak widzicie dalej było ciężko nawet przyspieszyć do tej delty.
No to są krople pojedyncze, jak zjeżdżam potem ten.
Wiedziałem, że to jest bardzo istotne kółko. Trzeba z niego dać wszy-, trzeba dać na nim z siebie wszystko.
dziesięć sekund tracę do balana, no to ja...
Jedno to delta, a drugie to wyprzedzanie bolidów, którzy aktualnie znajdują się w alei serwisowej.
Ja nawet dziesiąty nie będę. Jak wszyscy zjadą teraz.
Byłem przekonany, że do boksu zjadą dosłownie wszyscy. To nie był moment, w którym trzeba było ryzykować, to nie był moment, w którym było coś niepewnego. Każdy, jak jeden mąż, powinien zanurkować do alei serwisowej.
Spierdol.
Pierwszy teraz.
No.
Tu jeszcze się porozpierdalają, chodź dawaj.
Ku mojemu zdziwieniu do boksu nie zjechał lider wyścigu Niok.
Softy, softy ma ten. Ten softy założył. Yy, Molo.
Nie zjechał któryś z zawodników Haasa.
Drive-thru ma pająk, a nie, to Kacperek.
Nie zjechał również i McLaren. Podczas tego samochodu bezpieczeństwa, tak jak słyszycie, dzieje się naprawdę sporo drive-through, kary, double stacki i trzeba naciskać, naciskać tyle, ile się da, aby wyprzedzić jak najwięcej zawodników na wyjeździe z alei serwisowej.
No zobacz, jak daleko jesteś tej. Oni z przodu... Ty...
Widzę Bartka Zamaro, więc trzeba zrobić bombę do trzeciego zakrętu, aby znaleźć się tuż przed nim.
<laughs> Bluszczu! Cześć, co bluszczu?
I drodzy Państwo, przed nim się znalazłem.
Ej, z, blu... <laughs> z bluszcza dusza za ścięcie.
Dzięki temu jestem bezpośrednio za Patrykiem Molo,
Ej, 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 Niok został?
Ta.
który jest na oponie miękkiej.
Ja to wygrywam.
No tak.
Przecież Molo na softach?
Ja to wygrywam. Wracam do tego wyścigu w cuglach, ponieważ
Molo nie dojedzie na tych softów, mordo.
Sekundy bym wygrał.
Patryk Molo na oponie miękkiej ma do przejechania jedenaście kółek.
Molo nie dojedzie na tych softach, wariacie.
Nie do końca jest to wykonalne.
Tam wszyscy z przodu są intery, nie?
Może wykonalne jest, ale pod koniec te opony miękkie z pewnością będą odstawały od moich opon pośrednich, od moich opon z żółtym paseczkiem.
Poza tym. Ja pierdolę, stary. Ale jest wysoko, kurwa, tych interach generalnie zatrzymanego.
Nie wiem, dlaczego Molo postawił na opony miękkie. Racja, startował na oponie pośredniej, ale nawet twarde gumy byłyby dużo lepszym wyborem niż ta miękka mieszanka.
Ja bez force feedbacku jadę. Przestało padać? Przestało padać.
Zostało, no.
Przed nami Niok, który nie zjechał do alei serwisowej, więc nie liczyłem go już w mojej walce.
Win.
Przed nami jest tylko i wyłącznie Patryk Molo, no i niestety te trzy sekundy
Nie no, Molo nie ma kary.
Ale nie dojedzie.
kary, które ciążą na nas od samego początku tego wyścigu. Zjeżdżając do boksu, Niok wyprzedził samochód bezpieczeństwa,
No jedź, jedź, Patryk, no po na co czekasz? Jedź.
Ja pierdolę.
a gra bardzo surowo go potraktowała i zdyskwalifikowała go z
<laughs>
Ja pierdzielę.
kontynuacji tej batalii. Podczas samochodu bezpieczeństwa obrócił się również i Bartek Zamaro, więc troszkę przemieszała się nam ta stawka. Patryk Molo rusza do wyścigu oczywiście na oponach miękkich, więc restart
Ale poddymił, kurwa.
Tu jeszcze pada, uważaj.
jest idealny, zwłaszcza że cały czas jest wilgotno, cały czas jest mokro, dlatego te opony miękkie dużo szybciej odnajdą optymalne temperatury.
Ja nie mam force feedbacku.
Natomiast my na tych zjechanych oponach pośrednich, które no w swoim życiu przeżyły już niejedne warunki pogodowe, powoli, bo powoli, ale uciekamy trzeciemu Mateo, więc tempo z pewnością w tym wyścigu było rewelacyjne.
Jak kurwa disqualified, co oni odpierdalają?
Pozostało nam tylko i wyłącznie czekać na to, kiedy odpadną opony miękkie Patrykowi Molo. Jesteśmy już jedną sekundę nad Mateo, więc bez zbędnego przedłużania przeskakujemy do okrążenia dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego, gdzie prognozowaliśmy, że Molo może lada moment znaleźć się na moim talerzu. Na tempo z pewnością nie można było narzekać, więc siedzę już na ogonie Patryka Molo, który lideruje ten wyścig na oponie miękkiej i powoli zaczyna czuć te mieszanki, że to nie jest ich już najlepsza kondycja.
Ha, Mikeszek zakurwił ścianę.
dwudzieste dziewiąte okrążenie, muszę go wyprzedzić tutaj, jeżeli chcę jeszcze mieć szansę na zwycięstwo.
No i dupa.
Ale no właśnie, to jest Singapur. Tutaj mamy tak naprawdę dwie strefy, w których możemy wyprzedzić bezpiecznie poprzedzający bolid. I jak nie daliśmy rady na drugiej strefie D R S-owej po zakręcie numer cztery, to jest chyba zakręt numer cztery,
No i przegrałem. Niestety.
Sadek.
No, jakby
No, jakby to było ostatnia szansa, nie? Jakbym go wyprzedził, to jeszcze byłaby gdzieś tam malutka szansa na ucieczkę, ale teraz jak mi w sektorze drugim przed mordą tańczy, to
wybronił się. To było, to było konkretne wybronienie się Patryka Molo. To było kluczowe wybronienie się Patryka, ponieważ, no tak jak widzicie, w drugim oraz trzecim sektorze nie da się wyprzedzić zawodnika, no chyba że zaryzykujemy mnóstwo i swojego wyścigu, jak i zawodnika, którego chcemy wyprzedzić, jakaś agresywna bomba czy wypchnięcie prosto w ścianę, bo bardzo ciężko zmieścić się samemu przez te kręte zakręty,
nie ma szans. No jeszcze Mateo do mnie nadrabia. Jeszcze mnie ten Teksiko wrzuci na P trzy. Ale zrobi to na pewno. Ja.
Ale rozpierdol będzie z tyłu jeszcze.
a co dopiero koło w koło z innym bolidem. Jak widzicie, zbliża się do mnie Mateo. Ta różnica wynosiła cztery i pół sekundy. Teraz niestety jest to trzy i pół, więc zaczynam raczej patrzeć w lusterka, zaczynam nerwowo spoglądać na tabelę, że ja tracę nawet drugie miejsce za Patrykiem Molo, bo to, że Molo wyprzedzę, to było dla mnie pewne, jednak trzeba było uciec na te trzy sekundy.
Ty, dziuk jest kurwa tam jeszcze. Ty, osiem dych i kurwa jestem piąty.
Z kółka na kółko te opony miękkie u Patryka nie dawały rady, więc na okrążeniu trzydziestym wiedziałem, że to jest tylko i wyłącznie formalność, aż przejmę prowadzenie w tym wyścigu, ale niestety z tą trzysekundową karą, z tym trzysekundowym upomnieniem nie będę raczej liczył się w walce o zwycięstwo w tym wyścigu.
Spierdalam, bo to jest do zrobienia.
Bezproblemowo objeżdżamy Patryka, otwierając tylne skrzydło i do piątego zakrętu bez bólu znajdujemy się na pozycji lidera. No ale cóż z tego? Próbuję naciskać tyle, ile się da, jeszcze wierzę, bo zauważyłem, że bardzo szybko Patryk Molo się odkleił z mojej tej jednej sekundy, może nie z jednej sekundy, ale takiej bariery bezpieczeństwa, bariery, e, której Molo mógłby jeszcze mnie skontrować. siedem dziesiątych po zaledwie kilku zakrętach w drugim sektorze, no w trzecim odrobię mnóstwo, ale popatrzcie, tutaj uślizg, a tutaj zblokowane tylne koła
Nie no, nie pierdol, że ja serio im ucieknę.
O jest!
do nawrotu po moście Andersona.
Blokowałem!
Aż zerknąłem na opony i ich
Damage?
Nie, ale zblokowałem opony.
kondycję, no ponieważ to było tragiczne, ogromny błąd, który mógł mnie kosztować bardzo dużą ilość punktów, a Mateo się zbliża, Mateo dwa przecinek dziewięć, więc w tym momencie znalazł się w tych moich wirtualnych trzech sekundach.
Ja robię swoje najlepsze kółko zaraz.
Oczywiście on jest na dużo świeższych oponach pośrednich, więc naturalnie, że będzie ode mnie szybszy. No, więc ten błąd mógł kosztować naprawdę, naprawdę wiele. Znajdujemy się na okrążeniu trzydziestym. Lada moment przekroczymy linię startu oraz mety.
Ale Ziętała to jest kurwa farmazon, miał D R S do mnie i trzy sekundy przewagi.
Tam Franek wyzywa Dawida. A my rozpoczynamy ostatnie trzydzieste pierwsze okrążenie wyścigu.
A ja mu z damage'em jeszcze odjeżdżam.
Dwie dziesiąte, aby uciec Mateo i skończyć ten wyścig na miejscu drugim. Tak myślałem, więc tak też zacząłem robić. Naciskamy jak najmocniej, tyle ile się da, jak najszybciej przejechać pierwsze zakręty pierwszego sektora.
No nie ma kurwa gorszego kierowcy niż zjebała.
Franek dalej mi narzeka na Dawida, więc lada moment poproszę go o ciszę na kanale, Ponieważ walczę na każdy milimetr, tak jak słyszeliście, dajcie,
Jo, daj mi się skupić na jeden lap.
Dawaj.
daj się mi skupić i naciskamy. Molo sekunda i siedem dziesiątych, Mateo dwie i siedem dziesiątych, więc bardzo blisko wygrania tego wyścigu, ale bardzo blisko i przegrania, zakończenia na miejscu trzecim tej rywalizacji. Mam nadzieję, że Mateo dojedzie do Patryka Molo, ale mam też nadzieję, że ja ucieknę Patrykowi Molo, więc działa to w zupełnie, zupełnie różny sposób. Mateo z tej trójki jest oczywiście najszybszy, Molo najwolniejszy i ja, jako ten pośredni, nie wiadomo czy ucieknę Mat-, nie wiadomo czy ucieknę Molo, a nie wiadomo czy będę trzymał różnicę nad Mateo, ale widzę, że Patryk Molo traci dwie i dwie dziesiąte sekundy przed rozpoczęciem trzeciego sektora, gdzie teoretycznie traci się najwięcej i to jest realne, to jest do zrobienia, nie wiem dlaczego, ale nie wykorzystuję tej baterii, co mam jeszcze w zbiorniku, dwadzieścia procent baterii, tak jak widziałem na transmisji tutaj, e, Molo oraz Mateo wjeżdżali już na czerwonych lampkach, więc dało się przejechać lepiej ten trzeci sektor, ale tak jak widzicie, nie biorę jeńców, nacieram, naciskam na każdą tarkę, zerknięcie na tabelę dwa przecinek trzy, bardzo e, mało tak naprawdę wyrwałem z tych zakrętów Patrykowi, obijam bandę, no tyle ile się da, naciskaj, naciskaj puchar, tyle ile możesz, tutaj jeszcze drobny uścisk, przypalenie baterii do ostatniego zakrętu, flaga w szachownicy i...
Zrobiłem! Ja to zrobiłem!
I jesteś kurwa piękny.
Nie mogę!
Puchar!
Nie, nie! Przepraszam, Kacper! Prze... Ja pier...
Ja pierdolę P pięć.
Nie, nie, zawał mam, zawał się. Ja pierdolę, nie mogę, jebie mnie to, że nie przeklinam.
P pięć przywiozłem. P...
Pierdolę mnie to, że przeklinam. Zrobiłem!
Ja pierdolę pucharski!
Mamy to! Mamy to!
Ale
I tak zakończyła się piękna noc w Singapurze. No niestety nie nagrałem to z mojej perspektywy, nie nagrał dźwięku, e, O B S. A szkoda, bo troszkę mnie przerwało, jak krzyczałem swoje zrobiłem to, zrobiłem! Tam musiały jakieś filtry zadziałać, ponieważ bardzo głośno krzyczałem. Ale wygrałem w końcu swój wymarzony, wyśniony wyścig w Singapurze. Tylko i wyłącznie Australia została na mojej liście torów, które chciałbym podbić. A ta lista jest bardzo mała. Tylko dwa tory. Singapur wygrany. Liga Parc Fermé dała mi tak naprawdę mnóstwo pięknych wspomnień na ulubionych moich torach. Nie wiem, czy będę się jeszcze ścigał w L P F-ie. Planuję wrócić na komentatorkę. Na pewno wiem, że zrobiłem to, co chciałem. Wygrałem Grand Prix Singapuru. Zostałem lwem Singapuru, tak jak kiedyś wołali na Sebastiana Vettela Ferrari. Tak ja w końcu mogę powiedzieć o sobie Lion of Singapore. Ja nazywam się Puchar, a to był wyścig z Ligi Parc Fermé.